Zrób ze mną dzisiaj modelowanie policzka. Użyjemy do tego magnetycznej palety, w której jest mozaikowy bronzer, matowy róż i delikatny rozświetlacz. Zróbmy taki efekt na policzku subtelny, a robi różnicę, no bo zobacz, jak tu jest podkreślony, a tu jest płasko. Trzeba zrobić jeszcze tą stronę. Do wszystkiego będę używała oczywiście skośny pędzelek do modelowania. Jeżeli nie wiesz, gdzie nałożyć bronzer, to musisz tutaj wyczuć tą kość. Ona tutaj jest, kość w policzku. I teraz nakładamy bronzer na najkrótsze włoski w tym pędzelku. Może nie aż tak dużo, nadmiar trzeba strzepać i zaczynasz tutaj od ucha, lecisz po tej kości. Zaczynasz od ucha, bo jak nałoży Ci się za dużo, to tutaj jeszcze to jest wybaczalne, na środku twarzy już nie. No i modelujesz, kierujesz pędzelek w kierunku tutaj do włosów, do skroni, lecimy do góry, żeby był też taki efekt liftingu. Dobieram sobie odrobinę bronzera i nakładam z tej strony na linii żuchwy, żeby ją wyostrzyć, a żeby zrobić to jeszcze dokładniej, to nakładam tutaj pod samym uchem. Przejeżdżając bronzerem po linii żuchwy ukrywają się też chomiczki. U mnie jeszcze troszkę trzeba obniżyć czoło, więc tutaj wzdłuż linii włosów delikatnie muskam skórę bronzerem. Makijaż natychmiast się ociepla. Czoło wizualnie zaczyna się obniżać. No i oczywiście boki noska, może być też końcówka noska. I teraz róż. Róż tym samym pędzelkiem na sam środek włosków. Nakładam powyżej bronzera i też kieruję do góry w kierunku do skroni. Sprawdzam, czy jest porówno. No i teraz rozświetlacz. Odwracam pędzelek do góry nogami na najdłuższe włoski. Strzepuję oczywiście nadmiar. No i nakładam na zakładkę na róż, żeby policzek był taki opalizujący. Tą paletą zrobisz sobie bezpiecznie całe konturowanie, bez plam, więc jest polecana bardzo kobietom, które dopiero zaczynają z makijażem. Jeżeli nigdy nie konturowałaś policzka, nie konturowałaś twarzy, to tutaj jest bardzo bezpieczne rozwiązanie. Trzy bardzo proste w użyciu produkty, do tego tylko jeden pędzelek. A jeżeli któryś z tych produktów Ci się skończy, to wystarczy tylko wypiąć go z palety i uzupełnić nowym wkładem, więc bardzo wygodna i bardzo uniwersalna paleta. Zdecydowanie to jest inwestycja na lata, bo ona zawsze będzie w użyciu. Dodatkowo jest piękna, kobieca, z motywem różowych kwiatów i z wbudowanym lusterkiem, więc do poprawek na mieście idealna. A pędzel i paletę możesz zamówić u mnie, wystarczy napisać do mnie wiadomość prywatną. Podpowiem Ci też z kolorami, które będą do Ciebie najbardziej pasowały. Możesz też paletę zamówić dla kogoś na prezent. Gwarantuję Ci, że to będzie prezent trafiony w dziesiątkę.